No i siemano, witam was w kolejnym odcineczku, oczywiście w tym miejscu kodzik TREZIS, no i 2 zł 10 groszy oraz 10% więcej do doładowania na start. Przykładowo tutaj sobie wpłacając stóweczkę, dostajecie z tym kodzikiem dyszkę totalnie za darmo w gratisie i uwaga, będziecie jeszcze brani pod uwagę tutaj w konkursach. Strona dołączy was automatycznie, jeżeli wpłacicie za minimum te tutaj kwoty, które tutaj widzicie z kodzikiem właśnie TREZIS. No i co, na ostatnim odcinku wyśmienicie, no powiedziałbym, że aż za dobrze, chyba się tory poprzestawiały i w ogóle mam taką małą rozkminę odnośnie godzin wrzucania odcinka. Napiszcie mi w komentarzach, co myślicie, żeby przesunąć delikatnie godziny, wrzucać filmy w okolicy 17. Tak, w okolicy 17. Napiszcie w komentarzu, co myślicie i podyskutujemy troszeczkę na ten temat. Wjeżdżamy od razu w ten odcinek z grubej rury. Tutaj wsadzamy sobie skrzyneczki, których kurde zazwyczaj nie wsadzamy, bo nas na nie nie stać. Trzy osoby, tutaj tryb standardowy. No i liczmy na to, że tutaj siądzie ta bitewka, bo to jest bardzo droga bitwa za tutaj kurde prawie 7 koła. Także bot Rosso i bot Alex, zobaczymy, którego bota dzisiaj będziemy męczyć w tym odcinku. No i tutaj liczmy na to, że mi da, liczmy na to, że mi to odda, kurde, jak najbardziej. Teraz howling tutaj leci. Nie ma howla, ale one się powypłacały już. Ostatnio też dało, kurde, w ostatnim odcinku, także naprawdę, naprawdę ostatnio coś daje szokująco dobrze. Właśnie się miałem mówić, że tory się poprzestawiały, człowieku. No ale jak na razie coś tutaj się chyba już tutaj chyba wszystko wróciło do normy, bo ja mam 40 zł, nie? O, kosę dał, patrz, drogą daj! Motylek, 5600. No, pięknie, człowieku. Teraz, że mnie nie zdziwiło, bo tutaj to mnie może jeszcze zabić, nie? Te dwie skrzynki mogą mnie jeszcze utłuc. Dobra, pierwszą jakoś przeżyłem, teraz gorsza, bo 2000 ona kosztuje. Proszę cię, nie rób mi tego. Nie, dobra, wygrałem, ale jest kurde strata. Ale jest git, nie? Jest git, jest stówkę straty. Dobra, tego motylka idziemy dać do sejwowania, bo jest ładny. Tutaj za dwójaka dołączamy. I z tym ziomeczkiem przegraliśmy w ostatnim odcinku nawet chyba dwa razy, także mam nadzieję, że go teraz opierdzielimy, chociaż się na to nie zapowiada, bo znowu się zaczyna tak samo. Znowu on dostaje tysiaka na start. Kurde, no nie ciekawie się to zaczyna z tym gościem tutaj granie. O, dostałem kosę tak samo, proszę, proszę. Dobra, i mogę to wygrać. O, proszę, chyba wygrałem. O, nie wygrałem, najtańszego tego dostałem. Golden Coila najtańszego. Nie gościu idzie muchy ganiać, a my tu idziemy, kurde, robić poważne bitwy. Albo dołączamy jeszcze raz tutaj na powtórkę. Jak gościu miał pierdziel tutaj ze wszystkich tutaj moich pieniędzy, no to ja nie wiem, o co tutaj chodzi. No co to jest? Kurde, czego on dostaje takie rzeczy droższe cały czas? No, teraz tutaj, kurde, to dobra, no na zero jest znowu, jak on to wygra. To co to jest? No człowieku, co to jest?
Się tutaj nachapał gościu moich pieniędzy. Jakby zrobił coś takiego. 3 razy tutaj glovesy na buście, także tutaj może coś naprawdę zapłacić i na pewno tutaj pula wszystkich przedmiotów przekroczy to pulę tutaj, którą kosztuje bitwa. Tylko proszę, żebym ja to osiągnął, kurde. No to chyba drogie dostałem. A gówno, gówno prawda, nie drogie. W sensie najdroższe, ale dało się lepiej. Tutaj też, kurde, dało się lepiej. No tak naprawdę tutaj teraz coś szurnie, nie? Patrz na to. Nie szurło, ale czy ja to wygrałem? Wygrałem, człowieku, no i patrzcie, i wygrałem piąteczkę. Wygrałem piąteczkę i te rękawiczki chyba idą na sell, no bo co tutaj mam z nimi zrobić? No może być. Przytulamy oczywiście taką bitewkę i myślę tutaj nad szalonym pomysłem jakimś. Mianowicie, że tutaj wsadzić jedną konkretną skrzyneczkę. <laughs> Taką skrzynkę, której nikt nie otwiera, żeby tutaj ona skrywała dużo, dużo rzeczy, nie? Ja bym na pewno bym sobie spróbował tej skrzynki. Ona jest na pewno to jest zabijaka, ale może nie w tym odcinku. Dobra, jak były tamte, to teraz robimy coś takiego w Underdogu tym razem. Te lepsze tutaj rękawiczki też w trybie boost i tym razem na dwie osoby, także liczmy, że tutaj oczywiście uda nam się to ściągnąć. Już miałem bota Michaela wyjaśnić w poprzednim odcinku, także teraz jest okazja. Zaczyna się chyba dobrze. Zaczyna się bardzo dobrze, zaczyna się bardzo dobrze, dobrze. Musi więcej trafiać. Nie, to będzie drogie. Ty, tanie one są droższe, zarąbiście. I teraz daj mu. <laughs> O, moje, moje, moje człowieku. Patrz jakie ja mam czutki ostatnio. Cały czas profitujemy, nie? Dobra, z tych rękawiczek coś zostanie, bo zaraz tu się rozpędzimy, nie będzie nic. Kulminty ładne są dosyć, smokauty są ładne dosyć i te bronzmorfy. Reszta idzie na sell. Reszta idzie na sell i dalej mamy tutaj 3,5 tysiaczka. Spoko. Tutaj, kurde, za 5 stówek dołączę. Na 4 osoby dołączę, tutaj jest 5 cyberków, moje skrzynki ukochane. Patrzcie na to, nie? Ty, dostaję tutaj chyba dobrze teraz dostałem. Dobrze dostałem. Teraz jesteśmy tutaj z botem Adrianem w topce. No nie, teraz oni tu nadganiają tutaj, kurde. Także nie podoba mi się to. W ogóle nawet mnie przegonił. O, no nie, no znowu, kurde, takie to samo teraz dostaliśmy. A to się da wygrać, to się da wygrać gdzieś tam spokojnie. Dobra, zapomnijcie o mych słowach. Tego się nie da już wygrać. Fakera se tutaj przygotuję. Leci fuckers, leci fuckers, ale taką bitwę możemy oddać. Tutaj założyciel bitwy sobie przytulił pieniądze. Także nie podoba mi się to, to był jakiś spisek ewidentnie. Na 4 osoby w trybie shared. Proszę, żeby tutaj coś wypadło. No jak na razie nie ma nic, jest ropucha. No kurde, kasztan, nie? Jak na razie jest masakra. Masakra jest, także liczmy na te dwie skrzynki teraz. Nie ma, nie ma, kurde, nie ma. No jest minus na tej bitwie, ta bitwa bolała troszeczkę, także niedobrze, niedobrze. Coś tutaj sobie możemy opierdzielić, to na pewno możemy sprzedać, bo takie mamy. I co tutaj mi się jeszcze nie podoba, tak naprawdę podoba mi się tutaj wszystko. To sobie sprzedamy.
Tego Golden Coila sobie sprzedamy i chyba tego Printstreama, chociaż one tu ładnie pasowały do tych rękawiczek, ale już nieważne, już poszedł. Co to tutaj w ogóle wypada? O nie, no i jest ogólnie rywal, który tutaj... Nie dobrze, że on jest w tej bitwie, bo on zaraz coś trafi, ja już to wiem. Pierwsza skrzynka za 1200 przeleciała. Także niedobrze. Teraz zostaliśmy to samo, to chyba nie będzie za drogie. No 322 zł. O nie, no co ja tutaj dostałem, człowieku? 5600 dostałem, kurde. Da się to jeszcze wygrać, nie? No jeszcze dobra, teraz już się nie da, teraz już się nie da. Nawet jakby dostał maksa, to i tak nic tutaj nie się... <laughs> O. I ja pierdzielę, tryb standardowy, ale bym go tu złoił, człowieku, ja tu sam natrafiałem 13 koła, nie? Dobra, patrzcie na to, nie? To mnie posrało, to już jest koniec świata, jak ja to przegram. To po prostu, wiecie co tutaj się będzie działo, jak ja to przegram. Ogólnie jest taki temat, że wsadziłem 17 skrzynek. Suma z tej bitwy na pewno będzie zajebista, tylko chodzi o to, żeby to wygrać. Takie bitwy nie robiłem chyba dawno. 14 300, kurde, i tutaj jest, no dobra, już prowadzi ten zapis jest, bo ja nie wiem, czego ja w ogóle tego bota tutaj wsadziłem do tej bitwy. Ale już mnie boli brzuch, już mnie boli brzuch, wam powiem. Tutaj kurde, no prowadzi ten bot na zapisie, cały czas spada Be The Monster teraz, także spoko, coś tu podganiamy, nawet zaczynają prowadzić. No nie, no i tutaj kurde trafił Vaporwave'a. Trafił Vaporwave'a, co prawda tani, bo najgorszy stan, ale trafił. <laughs> Ja, my trafiamy lepszego. Może być, może być, kurde, może być. Patrzcie, jaka tu jest skrzynka usadzona na samym końcu. To tak naprawdę wszystko zależy od tych tutaj wszystkich ostatnich skrzynek, od tych tutaj. Dobra, spada tutaj ładne P90. Aha, 218 zł. Ty, no to nie jest wcale takie ładne. Ja myślałem, że ono dużo droższe. No jak na razie prowadzę, tylko żeby to się w ogóle zwróciło, bo to 14, to wiecie, o co tutaj chodzi. Jak na razie chyba wszystkie skrzynki praktycznie zabierają. Zabierają tragicznie, tragicznie zabierają, to normalnie jak tak pójdzie dalej, to będzie minus. No nie, trafił rękawicę i mnie przegonił właśnie w tym momencie. Przegonił mnie właśnie w tym momencie, już jest 6000 w puli. Trafiamy kosę z Royala, także może być. I co teraz? Nie, no trafił drogie rękawice. 1500, ja też 1500 trafiłem. Cały czas prowadzę. Ja trafiłem droższe, proszę. 2000? Nie, te tańsze. Kurde, najgorszy stan jaki jest możliwy. Ostatnia skrzynka nas... O, dobra, ostatnia skrzynka nas ubije, nie? Co ja w ogóle puściłem za bitwę? Proszę, daj mi to! Moje, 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 człowieku! O, 22, 22,5, człowieku. Ale ja mam łeb ostatnio, człowieku, i wszystko odrobione? 73! Odrobione, człowieku, odrobione, ja pierdzielę. Dobra, pozbywamy się od razu tych gorszych rzeczy, których tutaj nie potrzebujemy. Tutaj ładny kombosik w ogóle powstał. Włączamy sobie tutaj do bitwy na noże, dwie osoby. 1512 zł, także liczmy na to, że tą bitwę również ściągamy. Chyba lepszy po naszej stronie. Lepszy, daje nam to prowadzenie. No i co teraz?
No i wygrywamy to, człowieku. Opierdzielam jeszcze tutaj takiego tutaj użytkownika, przepraszamy bardzo, ale niestety przegrałeś. Nie chcę tutaj teraz przesadzać, bo to wiecie, o co tutaj chodzi, ale zrobimy taką bitewkę na trzy osoby w trybie shared. Z każdej tutaj skrzynki możesz szurnąć potężnym skinem i tutaj jest praktycznie 10% na kozę w tym tutaj weapon case'ie. I kurde, tak w sumie czego, nie wiem, czego ja nie dałem weapon case'ów dwóch, tylko tutaj Bravo case'a wsadziłem, jak jest mniej procent na kosę. Hydra nie dała. Hydra nie dała, czyli tak naprawdę musimy tutaj, kurde, liczyć na te dwie skrzynki. Tutaj jest <laughs> 3000 ona tylko kosztuje, niestety, to ta tańsza wersja spadła jej. No i tutaj niby coś pospadało, no ale jest minus. Jest minus tutaj, boli to tak naprawdę. Tutaj grafit ładny spadł za dwa, no za dwa koła, nie? W trybie shared, 4 tutaj skrzynki, bitwa 5600, to jest w ogóle, jak tutaj nie spadnie żadna kosa, nawet jak spadnie, to może ogólnie dać gówno, bo tutaj są rękawice. Ale jak spadnie też kosa, to może dać milion czeskich rubli, także wiecie, w którą stronę to idzie. Jest tutaj, kurde, już Onitaji, jest tutaj MK za... Uff, kurde, no drogie rzeczy tutaj są w tych skrzynkach. No nie, no jak to tak pójdzie, to niestety nie będzie tutaj zwrotu za tą bitwę. Jest kosa, daj drogą, daj drogą! 2,5, kurde, nie poszalało, nie poszalało. No nie poszalało ta tutaj bitewka, kurde, tak naprawdę jest, no jest minus, nie? Jest po 1600 zł, sprzedajemy to sobie, idziemy tutaj dosprzedać sobie rzeczy z ekwipunku oczywiście. Dobra, robię bitwę robię konkretniaka, nie? Stworzyłem tutaj taką bitwę, dalej wsadzamy tego zapisielca śmierdziela bota Adriana. Wsadziłem skrzynki, w których nawet nie wiem, co tutaj się znajduje, bo nie otwierałem ich jeszcze nigdy. Znajduje się tutaj kupa pieniędzy, już wam mogę to powiedzieć. Tutaj dałem jeszcze 3 razy weapon case'a i liczymy na to, że tutaj bot Adrian zaraz coś przytuli, bo już mnie brzuch boli. No nie, no myślałem, że to jakiś Knight, a to ten Dark Water, ale on też nie chciałbym go dostać właśnie. Patrzcie, ja wszystko lepsze dostałem. Wszystko dostałem lepsze, człowieku. Już mam 2,5, a ten ma 1000. On musi tu trafić coś. Chyba gówno bitwę zrobiłem, nie? Chyba gówno bitwę zrobiłem, mówię wam, ludziska, chyba zrobiłem gówno bitwę. Aj, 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 ale boli, ale boli. No jest strata, jest strata, kurde, i czy my to chcemy odrabiać teraz na ten moment, widzowie, to ja wam nie powiem. Dałem się skusić, to jest definitywnie ostatnia bitwa w ogóle w tym odcinku. Tutaj jest bitwa za 6 koła i liczmy na to, że tutaj, kurde, mi coś spadnie i odrobimy tą stratę dzisiejszą. Tak naprawdę dalej mamy kupę profitu w ekwipunku, no i wiecie, o co chodzi. No nie musiałbym tego robić, ale już tutaj zrobię, żeby tutaj uspokoić swoje tutaj, kurde, sumienie i wasze, nie? No nie, no nic nie leci, kurde. Człowieku, tyle pieniędzy przeleciało, ja mam tutaj 87 zł. No nic nie leci, nawet Knight się nie pokazał. O, Onitaji tutaj spadło, kurde. Ostatni jestem. No i tutaj mógł spaść Poseidon, a to takie gówno, nie wiem. No teraz na stickerka liczymy. Na stickerka i to uratuje wszystko. Powiem wam tak.
Nie dało, nie dało nic. I ja to tak definitywnie już zakończam ten odcinek. Sprzedaję sobie te graciki. W ekwipunku zostało 5, równo 5 dych zostało, także i tak w ogóle nie mamy na co narzekać, jest zarąbiście. I tutaj przypominam wam jeszcze o tych konkursikach oczywiście. Tutaj przypominam wam o tych konkursikach, tutaj macie te skinki, oczywiście z kodzikiem TREZIS, wpłata minimalna 15 zł tutaj na kosę, na resztę 8,40. Uwaga, jeżeli wpłacicie za 15 zł, strona automatycznie doda was do tych tutaj wszystkich czterech konkursów. Ja się z wami żegnam, widzimy się jutro o 15. Strzałeczka.